Bitcoin.pl, największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain. Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku analizy rynków. Rynków, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami. Tak więc, jeżeli już teraz chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniem jakichś konkretnych coinów, to dajcie proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym odcinkiem. Ja nazywam się Regiuszwiak i zapraszam oczywiście w imieniu własnym oraz w imieniu naszych partnerów, czyli m.in. wymień a więc sieci kantorów obsługujących wymianę wszystkich czołowych kryptowalut, posiadawców dającej aż 9 punktów stacjonarnych na terenie całego kraju, co gwarantuje wam po pierwsze bezpieczeństwo, a po drugie oczywiście szybkość realizacji każdej transakcji. No i XTB, gdzie zdywersyfikujecie swoje portfele inwestycyjne o akcje czy też ETF-y, a jeżeli wasz miesięczny obrót nie przekroczy 100 000 euro, to nie zapłacicie od tego żadnej prowizji. I tym przemiłym akcentem myślę, że możemy bez zbędnego gadania przejść już do tego, co dziś najistotniejsze, a więc do analizy, a jest co analizować. Bowiem rynek kryptowalut, tym Bitcoin, zareagowały na piątkowe dane całkiem optymistycznie. W miniony piątek poznaliśmy najnowsze dane z rynku pracy w Stanach Zjednoczonych. Dane, które przyczyniły się do wyraźnego wzrostu notowań kursu dolara amerykańskiego, bo były to dane, które. Bardzo pozytywnie zaskoczyły, w konsekwencji doprowadzając też do rewizji oczekiwań względem przyszłych działań rezerwy federalnej. Można było więc oczekiwać, że tego typu publikacja przełoży się na spadek notowań aktywów ryzykownych. W praktyce nic takiego natomiast nie nastąpiło, bo zarówno niemiecki DAX, jak i amerykańskie indeksy giełdowe zakończyły piątkową sesję wzrostowo. Bitcoin również zakończył piątkową sesję wzrostowo. Pomimo tego, że dane dotyczące zmiany zatrudnienia wykazały, iż ta wyniosła w minionym miesiącu 254 tysiące względem 147 tysięcy oczekiwanych przez ekonomistów. Do tego wszystkiego, raport z poprzedniego miesiąca został wzrostowo zrewidowany ze 142 000 do 159 tysięcy, co w konsekwencji doprowadziło do nieoczekiwanego drugiego już spadku z rzędu stopy bezrobocia. Niosła ona 4,1 spadając 4,2 przed miesiącem i 4,3 dwa miesiące temu. No i oczywiście bardzo pozytywnie zaskoczyły też dane dotyczące inflacji płacowej, bo wynagrodzenia rosły szybciej niż oczekiwali eksperci. Zamiast 0,3 o 0,4% i do tego wszystkiego wzrostowa rewizja ubiegłomiesięcznego odczytu z 0,4 do 0,5, więc pozytywne dane dane, które, tak jak już zresztą wspomniałem, przełożyły się na wyraźny wzrost kursu dolara w stosunku do polskiego złotego ale nie tylko bo dolar w piątek zyskiwał w relacji do wszystkich popularnych y, walut, natomiast ten wzrost dolara nie przełożył się na rynek kryptowalut, pomimo tego, że ta publikacja danych z rynku pracy przyczyniła się do wyraźnej rewizji oczekiwań względem przyszłych działań rezerwy federalnej, bo jeszcze Kilka dni temu zakładano, że być może po tym jak Fed we wrześniu obniżyła stopy procentowe o 50 punktów bazowych, to na posiedzeniach w listopadzie i w grudniu dokona podobnych obniżek, także po 50 punktów bazowych. Dzisiaj scenariusz bazowy zakłada, że będą to raczej obniżki o 25 punktów bazowych. Więc to nie jest tak, że mamy jakąś drastyczną rewizję, że w piątek rano jeszcze zakładano, że Rezerwa Federalna będzie obniżać stopy procentowe, a teraz uważa się, że już nie będzie ich obniżać. Dalej uważa się, że będzie obniżać. Choć zapewne ten cykl luzowania będzie mniej agresywny niż mógłby być, gdyby dane z rynku pracy okazały się znacznie, znacznie gorsze. To, co dla nas jest natomiast optymistyczne, to to, że pomimo tych danych, pomimo tego, że przynajmniej teoretycznie Bitcoin mógłby doświadczyć w ich wyniku jakiegoś spadku, to taki spadek się nie pojawił. Wręcz przeciwnie, Bitcoin w piątek podrożał o ponad 1300 dolarów. W sobotę utrzymał się na stabilnym poziomie, natomiast w niedzielę wzrost o kolejne 750 dolarów i dziś o poranku o następne 850, tym samym sygnalizuje nam to odbicie od wsparcia w rejonie 60 600 dolarów. No i jeśli ta zwyżka będzie kontynuowana, to myślę, że pierwsza kryptowaluta mogłaby powrócić w okolice czy to 66 000 dolarów, gdzie mamy ostatnie wierzchołki, albo dotknąć tą znajdującą się niewiele wyżej linię tendencji wyznaczającą górne ograniczenie obserwanego już od połowy marca. Równoległego kanału spadkowego. To, co jest kluczowe, to to, żeby z tego kanału Bitcoin wybił górą, no i teraz pozostaje pytanie, kiedy to wybicie mogłoby nastąpić. Oczywiście jest to typowe gdybanie, natomiast jeśli ten wzrost będzie relatywnie spokojny, dotrzemy sobie tutaj, utrzymamy się tu jeszcze przez chwilę. To możemy mieć niemal idealną powtórkę sprzed roku, kiedy mieliśmy odbicie od dolnego ograniczenia obserwowanej od połowy marca konsolidacji. To odbicie nastąpiło w pierwszej połowie września, tak samo jak nastąpiło tutaj odbicie od granicy 53 tysięcy dolarów. I to odbicie zainicjowało późniejszy wzrost, który w konsekwencji w drugiej połowie października doprowadził do wybicia z tej konsolidacji górą. Więc gdybyśmy z tego układu wybili też w okolicy drugiej połowy października, no to mielibyśmy niemal 1 do 1. Tylko że tu była klasyczna horyzontalna konsolidacja, a tu jakiś niewielki kanał spadkowy w sensie długotrwały. Kanał spadkowy, natomiast jeden i drugi układ z technicznego punktu widzenia jest formacją korekcyjną. I to bardzo fajnie tu ne, tak naprawdę wskazuje na perspektywy na przyszłość niekoniecznie tą przyszłość na najbliższe 2-3 dni, ale tą przyszłość na kolejne tak naprawdę miesiące, bo wiele czynników składa się na to, że w mojej ocenie perspektywy przed bitcoinem są bardzo, bardzo obiecujące. Ja uważam, że jeszcze przed końcem tego roku bitcoin może przetestować granicę 73 tysięcy dolarów, a nie wykluczam też wybicia nowego ATH. Również przed końcem tego roku czasu nie ma może jakoś szczególnie dużo, ale z drugiej strony jest go w mojej ocenie wciąż wystarczająco. Wiadomo, wiele zmiennych, wiele rzeczy musi się Układać dobrze, aby tak było, natomiast ja uważam, że jak najbardziej jest to realny scenariusz, który może zostać osiągnięty niekoniecznie w październiku, ale po wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych jak najbardziej, jak najbardziej eee, tak. Idąc dalej, zerknijmy sobie oczywiście na Ethereum. W tym przypadku warto zwrócić uwagę, że doszło do odbicia od linii tendencji wzrostowej, takiej bardzo, bardzo lokalnej, ale jednak w efekcie czego kurs ETH powrócił ponad 2450 dolarów. No i w mojej ocenie w najbliższym czasie przetestuję granicę 2550. Natomiast to, co jest tu istotne, powtarzałem to wielokrotnie i w dalszym ciągu powtarzać będę, bo w mojej ocenie dopiero wyjście ponad 2900 dolarów postrzegane mogło być, by być jako taki. The cat Sygnał do wyraźnej zmiany nastawienia rynku powrotu znacznie większego optymizmu i zwiększenia szans na to, że kurs ETH będzie wspinał się znacznie, znacznie wyżej. Dopóki nie wybijemy powyżej tych 2900 dolarów, to wiele może się wydarzyć. Może mieć spokojne wzrosty, później znowu spadki, znowu wzrosty i znowu spadki I taka tendencja boczna może być tu jeszcze przez dłuższy czas yy, obserwowana, więc ja czekam na wybicie ponad 2900 dolarów, bo uważam, że to. Na Ethereum zmieni bardzo bardzo wiele. Oczywiście in plus pojawi się znacznie więcej optymizmu, który będzie w stanie w mojej ocenie napędzić dalsze czy to w stronę 3160 dolarów, 3330, 3600, czy ponad 4000 i tak naprawdę docelowo gdzieś pewnie w późniejszym terminie, może nawet nowe ATH. Jeśli chodzi z kolei o projekty, które to wy zaproponowaliście do przeanalizowania, no to jako pierwszy na tapet trafia LTO Network. I tu zerkniemy sobie na dwa interwały czasowe. Pierwszy to jest interwał tygodniowy, to co widzicie teraz. No i można na nim dostrzec spadki, które w konsekwencji doprowadziły nam w połowie czerwca do pokonania wsparcia w okolicy 15,7 centa. Bardzo istotna granica, testowana tak naprawdę już w 19 roku. Raz jako opór, drugi raz jako opór, trzeci raz jako opór, tu jako wsparcie, tu jako wsparcie, tu jako wsparcie, tu znów jako opór, jeden, drugi raz, tu jako wsparcie. Niezwykle interesujący pułap cenowy, pułap, do którego tu nie dotarliśmy, natomiast co widać? Widać bardziej dynamiczne spadki i właściwie niemal płaski ruch, który z technicznego punktu widzenia bardzo mocno przypomina formę korekty, formę jakiegoś takiego rynkowego odreagowania z potencjałem podobnego rajdu spadkowego, być może nawet w stronę 5,5 centa, więc 0,055. Jak zerkniemy sobie na interwał dzienny, to zauważymy z kolei jeszcze jeden bardzo ciekawy pośredni poziom w okolicy 12,5 centa. To jest granica, która była testowana lokalnie jako wsparcie w połowie marca i znacznie ciekawiej była testowana w czerwcu, była testowana w lipcu, była testowana w sierpniu. No i we wrześniu też testu nie uniknęła. To, co jest istotne, to to, że tu mieliśmy bardziej dynamiczny spadek, a to odbicie, które obserwujemy od. Minionej środy jest naprawdę bardzo, bardzo płaskie. Do tego wszystkiego ten opór, już teraz w wysokości 12,5 pokrywa się bardzo precyzyjnie z mierzeniem 50% korekty Fibonacciego z tego wcześniejszego spadku, więc jest ryzyko wystąpienia tutaj jakiejś większej presji podażowej. Gdyby tak się stało, no to pozostaje pytanie: czy LTO Network będzie. Wystarczająco silne, aby utrzymać się powyżej linii tendencji. Ona wyznaczona została na podstawie dołków z 5 sierpnia, z 6 września oraz z 1 października. I gdyby doszło do spadku poniżej tego, tej granicy, to w mojej ocenie kolejne wsparcie mamy gdzieś w okolicy 8,5 centa mniej więcej. Więc tam myślę, że realnie notowanie LTO Network mogłyby spadać, jeśli potwierdzi się, że to przez przestrzeni dni odbicie jest tylko formą chwilowej korekty po tych wszystkich spadkach. Ten scenariusz może zostać zostać zanegowane, ale w mojej ocenie dopiero w chwili, w której LTO Network wybije ponad 12,5 centa. Dopóki to się nie wydarzy, to jednak wygląda to nieciekawie, jeśli chodzi o perspektywy takie na najbliższy czas, niekoniecznie na kolejne miesiące, ale na kolejne dni, być może na kilka kolejnych tygodni. Kolejnym projektem, który zaproponowaliście do przeniesienia jest Wanchain. W tym przypadku mieliśmy w poprzednim tygodniu zejście poniżej linii lokalnej tendencji wzrostowej, natomiast to wybicie relatywnie szybko zostało zanegowane i od piątku obserwujemy znów wzrosty. Najbliższy opór w mojej ocenie wyznacza linia tendencji spadkowej. Ona przebiega gdzieś nieco poniżej granicą 19 centów. Była testowana raz, była testowana drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, więc naprawdę jest to w mojej ocenie jeden z ciekawszych oporów. Opór, który pozostaje niepokonany od połowy czerwca. Natomiast gdyby finalnie udało się wybić powyżej, to można by oczekiwać wzrostu teoretycznie nawet w okolicy 22,5%, więc ten zasięg byłby całkiem przyjemny. Oczywiście trzeba brać pod uwagę to, że jeżeli mamy linię tendencji, to każdy wierzchołek, który ją wyznacza. Też może stanowić jakiś opór. Mniej bądź bardziej istotny, ale jakiś opór jak najbardziej może to nam wyznaczać. Natomiast w pierwszej kolejności skupiam się tutaj okolice, no powiedzmy niespełna 19 centów, 18,9. To jeszcze też zależy od dynamiki, jak szybko te wzrosty będą postępować. Kolejny projekt to jest Fed, a więc Fetch AI. No i obserwowane aktualnie odbicie od linii tendencji. Wzrostowej. Tu było co prawda jakieś marginalne fałszywe bicie, natomiast tu ładnie testowana, tu ładnie testowana, tu jeszcze też jakieś testy były, więc myślę, że jak najbardziej można ją w ten sposób rysować. Najbliższy opór, no oczywiście granica gdzieś ostatnich wierzchołków, czyli 1,71, 1,72 i dalej 1,87 mecentów, to jest kolejny bardzo, bardzo istotny próg oporu, jeśli chodzi o notowania Fetch AI. Czy jest to realne do osiągnięcia? Uważam, że jak najbardziej tak. Natomiast fajnie, gdyby ten opór został przekroczony, wtedy moglibyśmy oczekiwać dalszego rajdu na północ, nawet w stronę 2,57 dolarów i 57 centów. Internet, komputer, nie dobiliśmy precyzyjnie do linii tendencji, zbliżyliśmy się tylko do niej. Linia testowana już 5 lipca, testowana 5 sierpnia i testowana 6 września, więc tak mniej więcej co miesiąc, właściwie tu już była testowana 4 września. Tutaj na początku października, no możemy powiedzieć, że też testowana, bo to już niewiele nam zabrakło. No i odbicie, odbicie bardzo, bardzo skromne, i to mi dość mocno przypomina tą sytuację na Elton Network. Spadek i spokojniejsze. Odbicie i tutaj spadek, i znów spokojniejsze odbicie. W związku z czym możemy, i myślę, że warto w ogóle wyznaczać sobie jako jeden z najważniejszych oporów na tym wykresie granicę między 10,50 a 10,75. Niezwykle istotna granica, ale pierwszy opór mamy już w wysokości 9 dolarów. Tu był testowany raz, tu był testowany drugi raz, więc mamy przestrzeń do tego najbliższego oporu na granicy tak naprawdę 50 centów. Bardzo, bardzo niewielka przestrzeń, i teraz tak. Co może się tutaj wydarzyć? Może tutaj dojść do wyrysowania się prospadkowej formacji głowy z ramionami. Jeśli kurs dobije w rejon tych 9 dolarów i odbijemy, to mamy lewe ramię, głowę potencjalnie tworzące się aktualnie prawe ramię. A tutaj granica 7,90 mniej więcej, czyli poziom od którego notowania internet, komputer odbijały w połowie września i odbijały na początku października, to byłoby wsparcie, które wyznaczałoby nam linię szyi tego prospadkowego układu. Oczywiście, daleko wybiegam już w przyszłość, bo najpierw musimy jeszcze trochę wzrosnąć, później spać, finalnie pokonać to wsparcie. Natomiast na ten moment wygląda to właśnie w ten, a nie inny yy, sposób. Kolejny projektem, który zaproponowaliście do przeanalizowania jest. Cardano, a więc nasza popularna Ada. W tym przypadku też mieliśmy odbicie od linii tendencji wzrostowej. No i aktualnie testujemy sobie lokalny opór. Czy jest tu presja podażowa, która sygnalizuje odbicie? Na ten moment nie, na ten moment kurs próbuje gdzieś tam wybić powyżej. Czy to wybicie się uda? Powiedzie, to będziemy wiedzieli pewnie w perspektywie kilku najbliższych godzin. Możliwe, że jak wy to oglądacie, to już wiadomo nieco więcej. Natomiast jeśli kurs wybije powyżej tych 36 centów, to w mojej ocenie zmierzać on dalej na północ w okolice 39, nie pełna 40. Centów, bo tam przebiega linia tendencji spadkowej, wyznaczająca nam górne ograniczenie tego obserwowanego już od połowy kwietnia bieżącego roku kanału spadkowego. Jest to linia, która testowana była m.in. w drugiej połowie kwietnia, testowana była w drugiej połowie maja, testowana była w pierwszej połowie czerwca, w połowie lipca. No i oczywiście ostatni test pod koniec września bieżącego roku. Więc bardzo ciekawy kanał. Natomiast, żeby Cardano mogło wrócić na ścieżkę wzrostu, konieczne byłoby wybicie z tego kanału oczywiście yy, górą. Chainlink, projekt, którego kurs. Też jak wiele zresztą odbił w ostatnim czasie od linii tendencji wzrostowej. No i wzrósł bardzo ładnie w piątek, w sobotę trochę, w niedzielę właściwie się ustabilizował i dziś o poranku też mamy całkiem przyzwoity wzrost, no bo 3% zwyżka. Najbliższy opór na notowaniach Chainlinka ja wyznaczam jako strefę nie taką wcale najwęższą, Między 12.32 a 12.95. Uważam, że jest to bardzo fajny próg i gdyby udało się go przekroczyć, to kolejny opór mamy dopiero w wysokości 14.85 bądź dalej nawet bliżej 17 dolarów, więc te perspektywy byłyby bardzo, bardzo atrakcyjne. Natomiast musielibyśmy wybić tutaj powyżej tego oporu do niego jeszcze trochę nam brakuje więc nie zakładam że dzisiaj zostanie przetestowany jak będzie przetestowany w tym tygodniu to i tak będzie tak naprawdę e, dobrze e, okej okay. poligon w tym przypadku sytuacja wygląda nieciekawie nieciekawie wygląda przede wszystkim dlatego że tutaj po pierwsze mieliśmy spadki, no i mamy jakiś trend boczny, jakąś taką konsolidację pomiędzy wsparciem w wysokości 36 centów a oporem w rejonie 43 centów. Do tego wszystkiego notowania od dłuższego czasu utrzymują się w trendzie spadkowym, a konsolidacje są układami korekcyjnymi, tak jak miało to miejsce tutaj. Był spadek, konsolidacja jako korekta, wybicie w kierunku zgodnym z wcześniejszym ruchem, czyli dołem, no i tu spadek, konsolidacja, no i znowu ryzyko wybicia dołem. Do tego wszystkiego wewnątrz tej konsolidacji tworzy nam się mniejsza konsolidacja, czyli spadek, i tutaj bardzo płaski ruch, więc nie wygląda to wcale zbyt obiecująco i w mojej ocenie jest ryzyko, że za chwilę znów przetestujemy, czy to 36 centów, albo nawet wybijemy poniżej tych 36 centów. Niestety, żaden opór jak dotąd nie został tu przetestowany. A porównując to do szerokiego rynku altcoinów, na przykład, no to na wielu projektach ostatnie dni były udane. Mieliśmy jakieś wzrosty, które zainicjowały odbicia bardzo często od linii tendencji. Tutaj nie było żadnych wzrostów. No, okej, okay, ktoś powie, no jak to, ale przecież wczoraj. 1,4%. Nie jest jakiś spektakularny wzrost, jeżeli dzień wcześniej był spadek o 1,2%. Dwa poprzednie dni to jest wzrost na granicy 1%, nawet poniżej 1%, więc naprawdę raczej symboliczne ruchy. Ja bym to nazwał pewnego rodzaju marazmem, a więc powodów do optymizmu nie daje nam to właściwie żadnych, przynajmniej dopóki nie wybijemy ponad najbliższy opór, czyli ponad granicę 43 centów. Jak wybijemy ponad, to rzeczywiście sytuacja dość wyraźnie się zmieni, ale na ten moment jesteśmy daleko, daleko. W ogóle do przetestowania tego oporu a o wybiciu, to na ten moment jeszcze chyba mowy za bardzo być nie może. Kolejny projekt. Już zdecydowanie bardziej optymistycznie się prezentujący, to TAO. W tym przypadku, oczywiście, odbicie w pierwszej połowie września, czyli przed miesiącem, tak naprawdę od lokalnego wsparcia w rejonie 215, może nie takiego lokalnego, nawet 215 dolarów. Następnie wybicie ponad 350 dolarów, a w ostatnim czasie wybicie także ponad 460 dolarów. To była mała cofka, no i kolejne odbicie. Na ten moment testujemy sobie tutaj te progi z połowy kwietnia, natomiast jeśli przebijemy się dalej, no to w mojej ocenie wzrosty mogą być kontynuowane, tylko nie mamy już z lewej strony wykresu pułapów cenowych na podstawie których moglibyśmy powyznaczać sobie kolejne opory, a więc zasięgi dla dalszego rajdu. Natomiast na tle szerokiego rynku wygląda to naprawdę całkiem całkiem e, optymistycznie. Okej, okay, a teraz przejdźmy sobie na platformę X Station od naszego partnera, czyli od XTB. I zerknijmy sobie na notowania dwóch spółek, które też zaproponowaliście do przeanalizowania. Jedna będzie spółką notowaną na GPW, druga będzie spółką zagraniczną. No i teraz, co my tutaj mamy? Jeżeli chodzi o GPW, no to mamy Mangatę, spółkę, której kurs, tu widzicie z perspektywy interwału tygodniowego, no bo w ten sposób widzimy, że doszło w ostatnim czasie do spadku poniżej technicznego wsparcia w okolicy 81,50 groszy. No i teraz, skoro z technicznego punktu widzenia pokonanie jednego wsparcia zwykle uznawane jest za katalizator dla dalszego rajdu spadkowego w kierunku kolejnego wsparcia, to w tym konkretnym przypadku moglibyśmy oczekiwać spadku nawet w stronę 69 zł bądź 63 zł i 50 groszy, bo tam ja przynajmniej wyznaczam dwa kolejne pułapy wsparcia. Co stoi za tym spadkiem? Czynników jest kilka, natomiast sama spółka nie wygląda jakoś tragicznie, no bo jak zerkniemy sobie wskaźnikowo chociażby, to wygląda ona naprawdę całkiem całkiem dobrze, tu nie ma powodów do wstydu, absolutnie żadnych dodatkowo taka informacja dla osób, które może to interesować spółka wypłaca w miarę regularnie dywidendę od roku 2017 z małą przerwą w roku 2020, natomiast w 2021 już do wypłaty dywidendy powróciła, tu oczywiście trzeba wyjaśnić, rok 2020 to był rok, w którym wiele spółek zawiesiło wypłatę dywidendy ze względu oczywiście na okres pandemiczny, gorsze wyniki i tak dalej. Więc to nie jest odosobniony przypadek, że w 20. tej dywidendy nie było. Natomiast bardzo fajnie, że ona w 21. już wróciła i jest to dywidenda na całkiem akceptowalnym poziomie, bo to nie jest dywidenda, jaką płaci na przykład CD Projekt, gdzie przy kursie powiedzmy 170 zł za akcję inwestor dostaje złotówkę dywidendy. Tylko tutaj mamy dywidendę na poziomie 5, 6, 8%. Wcześniej było nawet 9% ponad, procent, jeżeli chodzi o stopę dywidendy, więc naprawdę bardzo fajnie. To wszystko wygląda. Natomiast, dlaczego akcje w ostatnim czasie spadały? Tutaj mamy artykuł ze Stockwatcha, oczywiście on jest autorstwa ISB News, więc, jest to po prostu notka jakaś. No i teraz tak e, słabsze wyniki finansowe, bo spółka odnotowała 10,79 miliona skonsolidowanego zysku netto jak sobie to zestawimy z jakimiś tam poprzednimi e, danymi, no to wypadły one e, wypadły one gorzej. Zysk operacyjny, to jest dane za drugi kwartał tego roku 14,3 miliona wobec 19,9 rok wcześniej, więc całkiem wyraźny, e, całkiem wyraźny spadek, przychody ze sprzedaży też 200 niespełna 3 Miliony względem dwustu ponad pięćdziesięciu rok wcześniej, więc to trochę zapewne rozczarowało inwestorów. No i jest jeszcze jeden bardzo istotny powód, a mianowicie spółka została dotknięta niedawną powodzią. No i tu szacuje się całkiem spore straty: 11 milionów, jeśli chodzi o majątek trwały, no i majątek obrotowy 8 milionów. Więc to jest jeden aspekt. Drugi aspekt jest taki, że jeżeli mamy poniekąd podtopione w jakiś sposób, podtopioną infrastrukturę, no to też produkcja zostaje ograniczona, wstrzymana, więc to jest dodatkowy koszt, który trzeba będzie ponieść, no i na pierwszy rzut wygląda to dość nieciekawie, bo to są duże koszty, które będzie trzeba ponieść, natomiast z drugiej strony jest w tym wszystkim mały optymizm, to jest oczywiście artykuł z Bankiera, Natomiast jest w tym wszystkim mały optymizm, bo z tego samego artykułu dowiadujemy się, że grupa posiada kompleksowe ubezpieczenia. I co istotne, zarówno mienia, jak i przerw w działalności, czyli ubezpieczone są również tak naprawdę straty, które wynikają z tego, że spółka nie może czegoś produkować, nie będzie mogła czegoś sprzedawać, no i to wszystko powinno być ujęte. Minus jest tylko taki, że ubezpieczyciel był, widział, ale nie znamy dalej wyceny, nie wiemy jak to ubezpieczalnia dokładnie wyceni, więc to jest taki, taka mała niepewność jeszcze na tym etapie. Tak, jak mówię, technicznie sytuacja nie wygląda zbyt dobrze i w mojej ocenie spadki mogą być z punktu widzenia analizy technicznej kontynuowane dalej. Jeśli chodzi o wskaźniki i tak dalej, to nie wygląda to wcale jakoś szczególnie tragicznie i myślę, że to nie będzie jakaś wyprzedaż, która przerodzi się na potężne, potężne spadki. Tylko prędzej czy później stawiłbym na jakieś odbicie, choć być może na to odbicie będziemy musieli jeszcze trochę tutaj poczekać. Drugą spółką, którą zaproponowaliście do przeanalizowania, jest Pepsi. Tutaj z perspektywy interwału tygodniowego widzimy dość wyraźne odbicie od technicznego oporu w okolicy 181, i to odbicie pojawiło się już tak naprawdę 3 tygodnie temu, i 3 tygodnie z rzędu. Tak naprawdę tutaj mamy spadki. Spadki, które jeśli tylko będą kontynuowane, mogłyby doprowadzić do powtórnego przetestowania. Ja mam to wyznaczone jako linię tendencji, okolice 158, 159. Zwróćcie uwagę, ona wyznaczona jest na podstawie wierzchołków z e, lutego 2020 roku. Okolice wierzchołków z grudnia 2020 roku. Tu było niemal testowane maj, czerwiec 2021, później jako wsparcie. Bardzo ładnie, tu jeden test, tu kolejny test, tu następny i tu też. Więc w mojej ocenie jest to ciekawe wsparcie, do którego notowania Pepsi mogą zmierzać. 158, 159 myślę, że, że to jest ten tak. Target, więc myślę, że tu jeszcze no nie tydzień, ale nawet 2, 3, 4 tygodnie, zależy jak to szybko będzie postępować jakiegoś ruchu spadkowego. Natomiast patrząc szerzej, może inaczej, zróbmy sobie interwał miesięczny, żebyście to jakoś widzieli po ludzku. Czy to jest zła sytuacja? To jest naprawdę fenomenalna sytuacja, a to, co tu obserwujemy ten spadek, on nie wygląda wcale przerażająco. To jest normalna, korekta, po naprawdę imponującym wzroście. Więc choć w perspektywie krótkoterminowej rzeczywiście wygląda to bardziej spadkowo, no to jednak trend taki ogólny, panujący na rynku, jest wzrostowy i nie jest to trend, który obserwujemy od roku, od dwóch, tylko tu dołki, takie ostatnie po których ja rysuję gdzieś tą linię tendencji. To jest tak naprawdę styczeń 2009 roku, więc kilkanaście lat temu, 15 lat temu to było wyznaczane, więc całkiem ładna tendencja wzrostowa na przestrzeni tych kilkunastu lat się tutaj, się tutaj pojawiła. Czy są to jakieś wzrosty, które powalają? No nie, no bo w 2009 roku mieliśmy wycenę w okolicy 44. A teraz mamy wycenę na poziomie 168, w piku było to niespełna 200, 196, 197, więc to nie jest tak, że spółka zrobiła razy 20 przez te lata. Natomiast to jest na pewno taka stabilna, duża firma, która po prostu sobie spokojnie rośnie. I nie ma chyba co oczekiwać, że podmiot tej wielkości będzie robił stopy zwrotu po kroju, no nie wiem, Nvidia na przykład. No Nvidia to zyskuje też duży podmiot, no ale oczywiście tam jest duże FOMO i, i, i hype na AI i tak dalej. Natomiast tu no na co ma być, na co ma być hype? Więc po prostu stabilna spółka, która radzi sobie, uważam, że bardzo dobrze. Natomiast w ostatnim czasie doznała ona jakiejś korekty spadkowej, i ta korekta po prostu może być jeszcze przez pewien czas kontynuowana, natomiast w dłuższym terminie nie wygląda to wcale jakoś szczególnie. Źle. Z mojej strony to by było na tyle, jeśli chodzi o to, co miałem przygotowane dla Was na dzisiaj. Jeśli materiał się podobał, zostawcie proszę łapkę w górę, w komentarzu koniecznie dajcie znać jakie rynki chcielibyście, abym dla Was przeanalizował w przyszłym tygodniu. Ja tylko przypominam, że w tym tygodniu słyszymy się jeszcze oczywiście w środę oraz w piątek. Więc jeżeli nie omówiłem dziś projektów, które zaproponowaliście w komentarzach pod ubiegłotygodniowymi materiałami, to najpewniej zrobię to właśnie przy okazji środowej czy piątkowej analizy, więc y, mam nadzieję, że do usłyszenia, do zobaczenia. Wszystka Wszystkiego dobrego dla Was, trzymajcie się, cześć!